Przed nami emocjonujące spotkanie. Czerwone Diabły zmierzą się z Chelsea. Za moment zobaczymy, który zespół postawi na swoim. Halo z Manchesteru, z Old Trafford.
Here is how Manchester United are lining up.
Witamy i zapraszamy na dzisiejszy mecz. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Number one, De Gea. Number twenty, Diogo Dalot.
A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu, angielską Premier League.
Number nineteen, Rafael Varane. Number twenty-three, Luke Shaw.
Manchester United zmierzy się z Chelsea.
Number eighteen, Casemiro.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację.
Number thirteen, Christian Eriksen.
Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Number ten, Marcus Rashford. And number eight, Bruno Fernandes.
Przyjrzyjmy się wyjściowej jedenastce Manchester United. W bramce David De Gea, Casemiro oraz Christian Eriksen zagrają na środku pomocy. W linii napadu wystąpi Wout Weghorst. Pora przyjrzeć się drużynie Chelsea. W bramce Kepa Arrizabalaga. W obronie Kalidou Koulibaly wystąpi razem z Thiago Silvą. Kai Havertz oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy. No i w linii ataku João Felix.
Thank you for attending the Theatre of Dreams. Enjoy the match.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Ależ teraz cudowna piłka. Piłka do Weghorsta. João Felix. Kai Havertz. Teraz N'Golo Kante. Raheem Sterling. Przed meczem sporo mówiło się o Marcusie Rashfordzie. Dziś może tu wszystkich przyćmić na boisku.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Kai Havertz. Podanie do Sterlinga. Adresatem podania teraz Sterling. Zdecydowanie, ale czysto. Rashford. Przy piłce Weghorst. Jeszcze raz Bruno Fernandes. Teraz ich kolej na rozgrywanie. Wywierana teraz presja. Fernandes. Strata Chelsea. Rashford. Przy piłce Weghorst. Przy piłce teraz Rashford. Piłka teraz u Eriksena. Podanie do Sterlinga. Sterling. Koulibaly. Koulibaly. Raheem Sterling. Przerwał atak rywali. Chilwell. No i po ataku zagrożenie minęło. Havertz. Kai Havertz.
This is a message for Alex O'Neill.
Kante.
Alex O'Neill, can you please return to your vehicle? Your lights are on.
Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią? I czy będzie gol? No nie, widziałem już tę piłkę w bramce. Jak to nie weszło?
Tutaj decydowała nie tyle dobra obrona, co raczej fatalny strzał.
Casemiro. Martinez. Piłka do Weghorsta. Pewna interwencja w obronie. Fernandes. Kai Havertz. Bruno Fernandes. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Raheem Sterling. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji. Piłkę ma Kante. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Nic z tej akcji jednak nie będzie.
Bruno Fernandes. Piłka zwrotna do Rashforda. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. I Eriksen z piłką. Teraz Bruno Fernandes. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Weghorst. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Gramy. Ciekawe, jaka będzie odpowiedź Chelsea w tym momencie. Christian Eriksen. Bruno Fernandes. Przepiękna Robinsonada Kepy. Przy tej interwencji wykazał się klasą. Nie wrzuca w pole karne. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Marcus Rashford. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Koniec pierwszej połowy na Old Trafford.
Już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Przepiękna Robinsonada Kepy. Przy tej interwencji wykazał się klasą. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Marcus Rashford. I mamy szybko kolejne trafienie. Chelsea zagrała w pierwszej odsłonie meczu koszmarnie. W drugiej połowie może być już chyba tylko lepiej. Inaczej po spotkaniu mogą nie pokazywać się kibicom na oczy. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Diogo Dalot. Piłka teraz do Antoniego. Był faul, ale sędzia nie gwizdże. United nadal przy piłce. Martinez. I Chelsea ma piłkę. Piłka zagrana do Sterlinga. Piłka pod nogami N'Golo Kanté. Okazja! Sterling! To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał. Wybił piłkę. Antony. Diogo Dalot. Piłka teraz do Antoniego. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas.
Rywalom Manchester United niełatwo dziś odebrać futbolówkę, bo jaki jest najlepszy sposób na uniemożliwienie przeciwnej drużynie?
Uwaga! Nie może tego zmarnować! Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności, zła decyzja.
O, przeciągnięta górna piłka. Doleci spokojnie do bramkarza. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Nieodpowiedzialne zachowanie teraz. Za łatwa strata. Zawodnicy Chelsea w ataku. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Przy piłce Weghorst. Blisko, ale jednak spalony.
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number fourteen, Christian Eriksen.
A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
Coming onto the pitch, number seventeen, Fred. Substitution for Chelsea. Coming off the pitch, number twenty-one, Ben Chilwell. To be replaced by number twenty-three, Conor Gallagher.
Reece James. João Felix, jak to rozwiąże? Tak jest! Piłka w siatce! Tak właśnie odrabia się straty. Tutaj nic nie jest jeszcze przesądzone.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
No dobrze, gramy dalej. Chelsea wciąż przegrywa, ale ten wynik daje nadzieję na sukces. Antony. Casemiro. Fred. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. Chelsea traci posiadanie piłki. Przy piłce Weghorst. Weghorst przed szansą. Jest bramka dla Czerwonych Diabłów! Będzie im się teraz dużo łatwiej grało.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka! Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Reece James. W posiadaniu piłki teraz Havertz. Traci piłkę po tym wejściu. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Czerwone Diabły w natarciu. No, można było to rozwiązać lepiej.
João Felix. João Felix. Reece James. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Kovacic teraz z piłką. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Przy piłce Weghorst. Fani zachęcają Fernandesa do oddania strzału. Ale szatak teraz na piłkę. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Podanie teraz do Kovacicza. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Antony. Sędzia kończy dzisiejsze spotkanie. Ekipa Manchester United z kompletem punktów.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
Rusza więc pierwsza połowa. Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Weghorst. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Przepiękna Robinsonada Kepy. Przy tej interwencji wykazał się klasą.
Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Marcus Rashford! I mamy szybko kolejne trafienie! Zespół wygrywa już różnicą. Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności.
Reece James. Tak jest! Piłka w siatce! Tak właśnie odrabia się straty. Przy piłce Weghorst. Weghorst przed szansą. Jest!